Dzień dobry, witam wszystkich bardzo finansowo i rozmawiamy nadal o zagadnieniach związanych z zarządzaniem finansami osobistymi, co jest treścią moich działań edukacyjnych i moich wystąpień live oraz webinarów i seminarów, książek i publikacji, postów i różnych innych rzeczy, które robię. Ale ponieważ ta seria to odcinki niezależne od siebie, no to w takim razie wprowadzenie i streszczenie. Na podstawie książki Hydraulik Finansowy, którą napisałem, telewizja w Rybniku, TVT Rybnik, przygotowała całą taką serię bardzo interesującego programu pod tytułem Hydraulik Finansowy. No i ten hydraulik finansowy został przez telewizję TVT Rybnik uznany za na tyle ciekawy, że na podstawie tego jest program telewizyjny. To jest podręcznik, który kiedyś miał swoją pierwszą wersję wydaną papierowo, ta teraz druga jest wersją wydaną elektronicznie. No i w tej elektronicznej wersji są zagadnienia związane właśnie z elementami zarządzania finansami osobistymi i stąd właśnie pomysł, żeby taką serię w telewizji zrobić. No i taką serię właśnie przygotowaliśmy i tutaj pokazuję po kolei wszystkim te elementy, które są istotne i ważne, i jesteśmy w temacie związanym z budżetowaniem. W hydrauliku finansowym jest cały taki rozdział, który się nazywa Jak wydajesz pieniądze. Dlaczego to jest istotne i ważne, zaraz sobie powiemy. Ja tylko jeszcze dopowiem, że TVT Rybnik dla mieszkańców południowej Polski jest dostępny naziemnie. Dla osób, które mają operatorów telewizji kablowej i sieciowej, z reguły jest to program 47, czyli kanał 47, ale są też możliwości znalezienia tych nagrań na stronie YouTube, bo tam jest cały kanał telewizji TVT Rybnik, playlista Hydraulik Finansowy, jest również na moim kanale na Edukacji Finansowej na YouTube również. Poza tym w opisie do filmu informacje się też znajdują. Tak więc można tę informację tam znaleźć, a ja się bardzo cieszę, że zagadnienia, które uznałem za istotne i ważne, zostały również docenione. Budżet, budżetowanie. Chcę jeszcze dodać, że współautorem scenariusza i całego programu jest Marianna Garus, to są również jej notatki, mapy myśli dotyczące budżetowania, a ponieważ mnie się podobają, to też je chętnie prezentuję i pokazuję.
Dlaczego w takim razie należy rozmawiać o budżetowaniu i co jest istotne? Budżetowanie spełnia dwie funkcje. Po pierwsze pokazuje Ci, jak możesz wydawać pieniądze. Właściwie najpierw pokazuje, jak wydajesz, a druga to jak możesz wydawać. Czyli najpierw obserwujesz, co robisz, a później stwierdzasz, jak możesz to zrobić lepiej, po to, żeby obniżyć koszty, a podnieść standard życia. Co nie jest takie oczywiste dla wszystkich, bo niektórzy myślą, że obniżanie kosztów to oznacza też wyrzekanie się wszystkiego. Nie. Tu chodzi o to, żeby obniżyć niepotrzebne koszty, a podnieść standard życia, czyli per saldo żyć tak, jak lubimy, a mieć więcej pieniędzy. To jest głównym celem i sensem zarządzania finansami, robienia planów finansowych. No i w tych kategoriach mamy dzisiaj do omówienia kategorię związaną z wydatkami życia codziennego. Kategoria wydatki codzienne. To jest taka bardzo ciekawa kategoria, ponieważ należy ona do serii tak zwanych nieoczywistych oczywistości. Jak wiemy, klasycy gatunku mówią, że oczywista oczywistość to coś, co takiego bardzo jasno sformułowanego, wiadomo, że tak jest, wiadomo, że nie ma w ogóle o czym dyskutować. No a nieoczywista oczywistość to taki mój termin, mówi o tym, że wszyscy wiemy, że jest i wydaje nam się, że tak, doskonale się w tym jakoś tam rozeznajemy, że rzeczywiście nie ma o czym dyskutować, a okazuje się, że wprost przeciwnie, tak jest. No na przykład takie problemy są związane z komunikowaniem interpersonalnym. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że mówi czterema językami, jeszcze inni nie widzą różnicy pomiędzy językiem agresywnym a nieagresywnym i tak dalej, i tak dalej. To są takie właśnie nieoczywiste oczywistości. Tak po prostu jest, ale nie zawsze sobie to uświadamiamy. I dlaczego właśnie ta kategoria jest taką nieoczywistą oczywistością? Ponieważ bardzo często w trakcie moich działań jako doradca finansowy i pewnie też Państwo to słyszą i wiedzą i znają, czyli Ty, drogi mój fanie, który mnie oglądasz, na pewno to słyszałeś. To jest mianowicie następujący skrót myślowy. NPG SMP. I on jest związany właśnie z tą nieoczywistą oczywistością, czyli z kategorią wydawania pieniędzy. Otóż cóż to jest to NPG SMP i dlaczego to jest takie ważne? No, jestem głęboko przekonany, że znasz to określenie i słyszałeś. NPG SMP to nic innego jak akronim. Akronim to takie słowa, które się tworzy z pierwszych liter jakiegoś zdania czy wyrazów. No i to jest właśnie ten akronim, który jest ułożony z następujących słów. Nie mam pojęcia, gdzie są moje pieniądze. Nie mam pojęcia, gdzie są moje pieniądze. No i <clears throat> to określenie, czy też to stwierdzenie bardzo często się pojawia, kiedy się rozmawia z ludźmi na temat tego, że należy zrobić jakieś takie racjonalne planowanie wydatków albo przyjrzeć się im, no to w zasadzie nie ma się czemu przyglądać, bo pieniądze się rozchodzą.
Co to znaczy, że pieniądze się rozchodzą? Co to znaczy, że nie mam pojęcia, gdzie one są? Co to znaczy, że jakoś znikają, że były i się wydały, że ich nie ma? To znaczy tylko jedno. Za każdym razem oznacza to to samo, że po prostu nie do końca w świadomy sposób je wydajemy, czyli posługujemy się tymi pieniędzmi w sposób nieświadomy, być może niezdyscyplinowany i z tego powodu one nam gdzieś znikają, one nam się pojawiają i później ich nie ma. No i teraz pytanie właśnie, dlaczego tak jest, co można zrobić, jak tutaj temu przeciwdziałać. No, doradcy finansowi amerykańscy bardzo często mówią o takim współczynniku, który się nazywa latte factor. Latte to jest to włoskie słowo określające kawę mleczną, a latte factor oznacza w skrócie właśnie taki współczynnik wydawania pieniędzy typu drobna kawa tu i tam, na mieście tu parę złotych, tu parę dolarów, tam parę funtów, tu parę euro i raptem jakoś nie wiem gdzie w moim budżecie zapodziało się kilkaset dolarów, złotych, euro, funtów albo jakiejkolwiek innej waluty, jaką się posługuje. No więc to takie właśnie niezdyscyplinowane wydawanie pieniędzy tu na kawę, tam na coś tam, tu na przekąskę okazuje się być tym jednym z głównych elementów, które powodują takie niekontrolowane roztrwanianie pieniędzy. No i teraz różne serie, na przykład BBC miała też taką serię, jak obniżać koszty, pokazują, że można zachować ten sam poziom życia, czyli robić mniej więcej to samo albo mieć do czynienia z tymi rzeczami, na których nam zależy, ale robić to trochę inaczej, właśnie tak, żeby się to nam nie kojarzyło tylko z trwonieniem pieniędzy, ale żeby dawało nam tę samą satysfakcję i tę samą radość. Dlatego w hydrauliku finansowym przygotowałem właśnie taką tabelkę, w której omawiamy niektóre elementy związane z życiem codziennym. Oczywiście dla każdego to życie codzienne może mieć różne kategorie wydatków, ale w tej kategorii wydatki codzienne ja zaproponowałem kilka elementów i oczywiście każdy to robi indywidualnie. No ale na pewno musimy wydawać pieniądze na higienę. No, ta higiena to jest oczywiście coś, co <laughs> jest dla każdego ważne. Przypomnę tylko dla osób, które są może trochę młodsze wiekiem, to nie pamiętają tego, ale był taki czas w Polsce Ludowej, czyli za tak zwanego PRL-u, że mierzyło się poziom kultury poziomem sprzedaży gazet oraz mydła. No to też ma takie swoje ciekawe <laughs> uzasadnienie, ponieważ gazety odgrywały bardzo ciekawą rolę. Otóż one zastępowały takie dobro kulturowe, które dzisiaj nazywa się papierem toaletowym. Papieru toaletowego brakowało i być może w starych komediach, w starych filmach widzimy czasami kogoś, kto ma taką, tak jak na Hawajach ma się takie łańcuchy z kwiatów, tak po ulicach szli szczęśliwi nabywcy papieru toaletowego, który był, jak wiemy, tam w środku jest dziurka, żeby ją na rolkę wkładać, więc tam wkładano sznurek i takie zestawy 10, 15, 20 rolek można było czasami nabyć i szczęśliwcy szli właśnie dumnie przez miasto w takim wieńcu albo w takim łańcuszku z papieru toaletowego. No dodam jeszcze też taką ciekawostkę, że kiedyś byłem gdzieś tam jako nastolatek na wsi u kogoś, no i poszedłem do tak zwanej wygódki, czyli do toalety, która była taką tak zwaną sławojką, czyli takim małym drewnianym domkiem na posesji, ale oczywiście poza budynkiem, gdzieś tam w pobliżu, to była wieś, a więc w pobliżu tych budynków gospodarskich, no bo one, te toalety często miały też takie wspólne zejście na nieczystości razem z tymi fekaliami, które zwierzęta produkują. No i zauważyłem jedną dziwną rzecz, a tu też muszę coś jeszcze ciekawego powiedzieć, bo kiedyś gazety były również dostarczane do domu, ale miały taki pasek papierowy, czyli gazeta, która miała duży format, była składana do takiego małego paska i tutaj był taki pasek papieru, żeby ona się nie rozkładała. No i zauważyłem ciekawą rzecz, że właśnie w tej wygódce leży cała sterta takich poukładanych gazet z tymi paskami, w ogóle nieczytanych, świeżych. I co ciekawsze, co też było bardzo istotne, ta gazeta miała nazwę Prawda i była to gazeta rosyjska, czyli pisana po rosyjsku. No, nastawienie Polaków do Rosjan, jak wiemy, nie było takie najprzyjemniejsze. Dzieci się nie chciały uczyć języka rosyjskiego i ludzie się buntowali przeciwko temu. I mnie zastanowiło, z jakiego powodu jakiś mieszkaniec, którego w zasadzie nie podejrzewałem za bardzo o znajomość języka rosyjskiego, raptem używa czegoś takiego jak gazeta radziecka i kupuje ją, rosyjską gazetę po rosyjsku, tak zwaną słynną Prawdę. Więc zapytałem gospodarza, jak to jest, to ty czytasz prawdę, czy tam syna gospodarza, to wy czytacie prawdę? A oni mnie oświecili i był to argument czysto ekonomiczny. Powiedzieli mi następującą rzecz. Czy ty durny jesteś? Prawda kosztuje 30 groszy, a Trybuna Ludu 50. To po co mam sobie Trybuną Ludu wycierać, jak mogę to robić sowiecką prawdą? No, gazety były czymś, co zastępowało papier toaletowy. Dzisiaj na szczęście tak nie jest, ale na higienę musimy pieniądze wydawać. Oczywiście wydajemy również na kosmetyki różnego rodzaju. No i tutaj te wydatki mogą być też bardzo ciekawe, no bo bardziej się lubują w tym panie więcej pieniędzy na kosmetyki wydają, no ale kosmetyki są różne, a jeśli chodzi o tak zwane markowe, no to ceny perfum mogą być bardzo drogie. No, stała znana reguła jest taka, że jak się wraca gdzieś z zagranicy, leci samolotem, no to w tej strefie międzycłowej kupuje się zawsze trochę taniej kosmetyki, bo tam jest zawsze bez podatku albo jakoś tam taniej generalnie. Nie zawsze tak jest w 100%, ale warto w każdym razie, jeżeli ktoś już zamierza coś takiego robić, a wybiera się samolotem za granicę, to najpierw sprawdzić ceny kosmetyków w kraju, a dopiero później się zastanawiać nad tym, czy kupować je w tych sklepach bezcłowych na lotnisku, bo zasada jest generalnie taka, że na lotnisku wszystko jest o wiele, wiele droższe, no ale czasem te kosmetyki są rzeczywiście tańsze, więc to różnie bywa i rzeczywiście można sobie coś takiego zrobić. A więc na pewno mamy w tej kategorii również kosmetyki. No i te kosmetyki to oczywiście perfumy albo jakieś tam inne rzeczy. Panie używają jeszcze tutaj całej ilości różnych innych dodatków do mycia, do makijażu, nawilżania i tak dalej, i tak dalej. Medycyna i lekarstwa. No tutaj można jeszcze dopisać i właściwie należałoby dopisać coś takiego jak suplementy. Na pewno wszyscy wiedzą i słyszeli o tym nieraz, że emeryci są w takiej sytuacji, że nie zawsze stać ich na wykupywanie lekarstw przepisywanych przez lekarzy, no z czego można wywnioskować dwie rzeczy: albo emeryci mają mało pieniędzy, albo lekarstwa są drogie, a taki prawdziwy wniosek jest ten podwójny, jedno i drugie. Otóż niektóre lekarstwa są rzeczywiście drogie, a emeryci też za dużo pieniędzy nie mają. No ale jeżeli rzeczywiście ktoś choruje na jakąś chorobę, która jest przewlekła, no to musi tego używać, co mu lekarz przepisuje, no i trzeba to jakoś wkomponować we własne swoje wydatki. No na przykład jeśli ktoś ma alergiczny katar, no to chusteczki higieniczne są istotne i trzeba je również posiadać. Czyli te tam jakieś groszowe być może kwoty, czy to złotówki, czy parę złotych, bo mogą być pachnące, mogą być takie lub inne, na te pieniądze, na te cele wydawać. Środki czystości. No tutaj też wiele osób mówi, że środki czystości to element, który jest istotny i ważny. Środki czystości to przede wszystkim chemia domowa do mycia różnego rodzaju rzeczy. No i ta chemia domowa ma swoich zagorzałych fanów i zagorzałych przeciwników. Oczywiście chemia się przydaje, no bo dzięki niej jesteśmy w stanie coś tam wyczyścić, ale specjaliści, którzy głębiej analizują zagadnienie, twierdzą, że ta chemia zostawia ślady, które potem spożywamy, zjadamy. No, myjąc na przykład pod zlewem w jakimś tam płynie do mycia naczyń, zostawiamy mikroślady na tych naczyniach i okazuje się, że tam Jakiś szklankę ponad, czy nawet więcej tego płynu w ciągu roku spożywamy, jedząc na tych talerzach umytych w tym płynie do mycia naczyń. Oczywiście to samo dotyczy również powierzchni, no i dlatego niektórzy specjaliści uważają, że specjalne systemy do czyszczenia, które są same w sobie drogie, ale da się policzyć break-even point, są lepszym rozwiązaniem, czyli możemy mieć specjalne takie szmatki, ściereczki, które są konstruowane w taki sposób, że na centymetrze kwadratowym jest kilometr nici, są dodatki srebra i tak dalej, że one lepiej czyszczą i są rzeczywiście na to też atesty, dowody i pokazuje to nie raz, że to łatwiej, lepiej, szybciej czyści. Tyle tylko, że jest to wydatek, który trzeba ponieść na samym początku i skalkulować, w którym momencie ten wydatek się nam zwraca. Ja używam różnego rodzaju takich systemów i one rzeczywiście są dobre, szczególnie na przykład jak coś myjemy w zimnej wodzie, a jest tłustego, to te specjalne ściereczki, które mają taką właściwą strukturę. No oczywiście sprzedawcy tych produktów twierdzą, że to są nie ściereczki, tylko że to są specjalne myjki albo urządzenia jakieś tam, no ale nieważne. No. Wygląda to jak kawałek materiału, oczywiście bardzo specyficznego, doskonale myje, a więc warto się nad tym zastanowić, ale trzeba policzyć i sprawdzić, jak to może wyglądać w naszym przypadku i czy ma to sens zastosowania. Oczywiście im mniej chemii w domu, tym lepsze powietrze, ale też potrzebna jest tam czystość zamiast brudu i kurzu, dlatego powiedziałem, że trzeba to przeliczyć i się nad tym zastanowić. Oczywiście jest tutaj również wydawanie pieniędzy na żywność. No i to jest kategoria, która jest bardzo interesująca ze względu na to, że żywność jest to kategoria generalnie przepłacana przez Polaków. Wydajemy za dużo, generalnie w ogóle jemy za dużo, od tego zacznijmy. Mamy tendencję do obżerania się, zwłaszcza szczególnie w dni wolne, świąteczne i tak dalej. No niektórzy twierdzą nawet, że na przykład sposób na zabijanie stresu to jest podjadanie czekoladek albo czegoś innego, nieważne. W każdym razie na pewno jemy za dużo, co wskazują wyniki naszego zdrowia. Po prostu bardzo duża część społeczeństwa ma nadwagę, albo jest w pierwszym stopniu otyłości, albo w drugim stopniu otyłości, a więc widać to na ulicach, a więc na pewno jemy za dużo. Ale oprócz tego, że jemy za dużo, to jeszcze marnujemy żywność. 25 do 30% tego, co się kupuje, po prostu marnujemy i nie zjadamy tego, kupujemy za dużo. No, psychologowie mówią wiele na ten temat. Jeżeli idziesz głodny na zakupy, to masz tendencję zawsze do kupienia większej ilości niż zjadasz. Czyli pierwsza rzecz, na zakupy nie powinniśmy chodzić głodni, bo wtedy oczyma pożeramy to, co widzimy i chcemy kupować więcej, chcemy jeść więcej, koniecznie musimy więcej. Tak nie musi być oczywiście, no ale dużo osób tak robi. Czyli jeżeli kupujemy żywność, kiedy jesteśmy głodni, kupujemy jej zawsze więcej. A drugi generalny problem z tym związany, czyli z tą kategorią żywności, jest taki. Otóż my mamy tendencję do tego, żeby po prostu kupować. Natomiast odżywianiem się należy zarządzać, czyli Problem z kategorią żywność w naszym budżecie domowym to również problem planowania i planowego odżywiania się. Istnieje różnica pomiędzy najedzeniem się, nażarciem się albo spożywaniem, a racjonalnym odżywianiem. I takie racjonalne odżywianie oczywiście jest czymś, co musi trafić do naszej świadomości społecznej, a przynajmniej do naszej indywidualnej, kiedy chcemy w racjonalny sposób posługiwać się naszymi pieniędzmi. O tym, że planujemy czasami święta i wtedy robimy zakupy i wiemy, co trzeba kupić i żeby było to dobrze i żeby nie brakło i żeby była taka inna potrawa, czy też jakieś tam imieniny, czy uroczystości, o tym wiemy. Ale w życiu codziennym nie mamy tej tendencji. I tu jest naprawdę ogromne pole do popisu, jeśli chcemy obniżyć koszty, a podnieść jakość naszego życia. Jeżeli zaczniemy planować odżywianie i w planowy sposób kupować to, co potrzebujemy, przestaniemy marnować żywność. Marnujemy tej żywności naprawdę bardzo, bardzo dużo, a szczególnie też takim problemem tutaj jest tak zwane bezstresowe wychowywanie dzieci. Otóż dzieci mają taką tendencję do tego, że nie potrafią kontrolować jeszcze swoich odruchów, więc zawsze nakładają na talerz bardzo, bardzo dużo. Dwa razy dziubną, jak to się mówi, dziabną albo zjedzą dwie łyżeczki, albo dwa widelce czegoś i resztę już nie chcą i wyrzucają. I większość rodziców jakoś tak nie kontroluje tego systemu wychowania, żeby powiedzieć dziecku: weź sobie 20 razy dokładkę, ale bierz po dwie łyżeczki, po dwa widelce, po dwa plasterki, zjedz, chcesz więcej, zjedz następnie. Ponieważ takie nadziabane ląduje w śmietniku, czyli u tatusia w brzuchu najczęściej, zjedz, bo się zepsuje. I to nie jest wcale takie sensowne, bo prowadzi do nieracjonalnego odżywiania się. Natomiast dzieci nie uczy również takiego kontrolowania swoich odruchów. Wiem, że możemy mieć ochotę na dwa kawałki ciasta, dwa kawałki tortu, czasami może się wstydzimy tego, czy dziecko może się wstydzić, ale lepiej jest naprawdę dokładać po kawałku, niż brać, a potem wyrzucać i marnować. Albo na przykład jak kupujemy za dużo i nie mamy czasu zjeść, no to to, co kupiliśmy, zepsuje się, spleśnieje, wędlina stanie się oślizgła, no bo jak wiadomo teraz wszystkie wędliny, i zwłaszcza szynki, są pompowane tymi solankami, więc ta wilgoć z nich wychodzi. No i to jest do wyrzucenia. Oczywiście można tam jakoś to ratować, no ale z jakiego powodu mamy jeść cały czas tę żywność taką odratowaną, bo ona już straciła te swoje właściwości. No, znawcy literatury, a jeszcze ci, którzy pamiętają lata PRL-u, to pamiętają takie słynne określenie, to też jest z rosyjskiej powieści.
Łosoś drugiej świeżości. No i ten łosoś drugiej świeżości to oczywiście była taka informacja, że łosoś w restauracji rosyjskiej może być taki super, ale może być też taki trochę gorszy. No i to określenie łosoś drugiej świeżości zapadło w nasze jakby społeczne myślenie, no ale już wiemy, że nie powinno się doprowadzać do tego, żeby ten łosoś drugiej świeżości był na co dzień. A jak ciągle marnujemy żywność i ciągle musimy zjeść to, co już lekko nam się zepsuło, no to do takiej sytuacji łatwo doprowadzamy. Nie powinno tak być, powinniśmy raczej dbać o to, żeby się odżywiać racjonalnie, no ale żeby się odżywiać racjonalnie, no to musimy mieć tę szansę i te możliwości, czyli powinniśmy doprowadzić do tego, że nie marnujemy żywności. Marnowanie żywności jest naprawdę zbędnym wydatkiem. Kieszonkowe dla dzieci. Niektórzy przekładają to do innych kategorii, ja ująłem to tutaj i jest to moim zdaniem ważna rzecz, żeby dzieci uczyć posługiwania się pieniędzmi. No i tu jest jeszcze jedna kategoria, której nie wymieniłem, bo tak naprawdę można ją wymieniać osobno, a można ją wstawiać do medycyny, lekarstw albo do żywności. Tak zwana żywność funkcjonalna, czyli suplementy. Suplementację organizmu należy również zaplanować i suplementowanie się jest bardzo istotne. O tym będą oczywiście kolejne odcinki pod tytułem Zarządzanie zdrowiem. No ale zarządzanie zdrowiem jest również związane z odżywianiem, czyli jesteś tym, co jesz, dlatego należy też o tym pamiętać. Oczywiście ta tabelka to nie jest przymus, każdy może sobie zrobić swoją własną. Kategoria wydatki codzienne u każdego człowieka może wyglądać trochę inaczej, bo na przykład inne rzeczy zużywa. No ale jeżeli mamy to uporządkować, no to trzeba te elementy spisać i jak je spiszemy, to będziemy łatwiej i lepiej pilnować naszych pieniędzy, będziemy lepiej nimi zarządzać. A w tym wszystkim przecież chodzi o to, żeby mieć więcej pieniędzy i gospodarować sensowniej tym, co posiadamy. Dlatego hydraulik finansowy, dlatego seria w telewizji, dlatego moje live'y, dlatego mój e-book, który polecam wszystkim. W opisie do filmu jest informacja, jak możesz pakietowo zacząć tę swoją edukację związaną z lepszym zarządzaniem pieniędzmi stosować. To jest możliwe, to jest łatwe. Najpierw należy zrozumieć, a jak się zrozumie, to wtedy łatwo to można wdrożyć. Bo jeżeli się komuś mówi nie rób tego czy nie rób tamtego, to większość z nas bardzo nie lubi zakazów i od razu się buntuje. A po co, a czemu? Natomiast jeżeli sami zrozumiemy, no to zaczynamy działać lepiej i rozsądniej. Hydraulik finansowy jest po to, żeby lepiej i rozsądniej zarządzać pieniędzmi. Jest po to, żeby mieć więcej pieniędzy, żeby mieć szansę na realizowanie tych celów, które chcemy. Chodzi o obniżenie kosztów życia, a podniesienie jego jakości. I dlatego seria telewizyjna i dlatego wszystko to, o czym powiedziałem. Z mojej strony na dzisiaj tyle.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, trzymajcie się.